Co jest największym sekretem Królestwa Bożego? Jezus mówi dziś o ziarnku gorczycy, maleńkim, a jednak niosącym w sobie potężny potencjał życia. Czy potrafisz dostrzec potencjał życia w najdrobniejszych rzeczach? Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, większe jest od innych jarzyn i staje się drzewem. Także ptaki podniebne przylatują i gnieżdżą się na jego gałęziach. Powiedział im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w 3 miary mąki, aż się wszystko zakwasiło. To wszystko mówił Jezus tłumom w przypowieściach, a bez przypowieści nic im nie mówił. Tak miało się spełnić słowo proroka: otworzę usta w przypowieściach, wypowiem rzeczy ukryte od założenia świata. Królestwo Boże zaczyna się bardzo skromnie i cicho i rośnie w sercach i w świecie. Ziarno gorczycy symbolizuje wielki potencjał i nadzieję, która przekracza ludzkie oczekiwania. W świecie pędzimy ciągle za wielkością, za sukcesem i za natychmiastowymi efektami. Bóg działa inaczej. Powoli, w procesie i w ukryciu. Czy potrafisz zaufać Jego sposobom? Czy pozwolisz dziś, żeby On w taki sposób zadziałał w tobie? Potrzebna nam jest do tego cierpliwa wiara i dostrzeganie Bożego działania w najprostszej codzienności, nawet w najmniejszych wydarzeniach. To zaproszenie, żeby być częścią wzrostu Królestwa Bożego w Twoim dziś. Zwróć dlatego dziś uwagę na te malutkie ziarenka dobra w Twoim życiu. Drobne gesty, spotkania, wydarzenia, z których później rodzi się potężne dobro. Spróbuj je wypisać sobie i później w osobistej modlitwie podziękuj Bogu za Jego obecność właśnie w tych małych rzeczach. Królestwo Boże zaczyna się od maleńkich ziaren, które mają moc przemieniać świat. Bądź dziś świadomy Bożej obecności w malutkich szczegółach swojego życia i pozwól, żeby wiara przez to w Tobie rosła. Duchu Święty, daj mi tą łaskę, żebym widział w tym, co małe, w tym, co proste, wielki potencjał miłości i życia i żebym pozwolił Ojcu przez to działać. Amen.